Yuri, musimy zapolować na grube ryby. Wpadliście na trop Octaviusa?
Nie, niestety. Śledczy nie mogą nawet przeszukać Times Square. Wszyscy z wyjątkiem stażysty są chorzy.
Może mnie uda się coś znaleźć. Będę cię informował.
Wiesz, co w tobie lubię? Ciągle się rozwijasz.
Wielkie dzięki, panie psycholu!
Możesz mi mówić Taskmaster.
Tasak Master, bo co? Bo walczysz tasakiem?
Grupa najemników popełnia przestępstwa w całym mieście.
Ci najemnicy nie są przypadkiem twoimi ludźmi, prawda?
Nie. Wiem tylko, że dostaną grubą kasę za tę robotę. No chyba, że ich powstrzymasz.
Co będziesz z tego miał?
Ja mogę oglądać i się uczyć.
Spidermanie, wpadłeś nam pomóc?
Mogę się przydać.
Delikatnie powiedziane, ten cały oddech diabła to coś potwornego. Technicy mają przerąbane.
Według mediów to tutaj Otto wypuścił oddech diabła. Może... Hmm, na tym znaku jest trochę osadu. Spróbuję go wyizolować. Sekwencja liderowa bogata w pary A T. Wygląda spoko. Nukleaza C P F jeden z Oscorp to na bank oddech diabła. Teraz mogę prześledzić ścieżkę rozpraszania. Ślad prowadzi w kilku kierunkach. Muszę znaleźć właściwy. Ślad prowadzi w górę tego budynku. Ślad prowadzi do tych szybów. Co Otto miałby tutaj robić? Powinny gdzieś tu być drzwi albo jakiś właz.
Trochę tu ponuro. Muszę tu jakoś włączyć światła. I stała się światłość. Wow. Otto urządził tutaj punkt zborny? Mógłby się tu przeprowadzić podczas afery z ucieczką z więzienia. Martin Lee. Ciężko uwierzyć, że to ten sam gość, którego znam z Feast. Otto i Lee mają ze sobą więcej wspólnego niż myślałem. Od jak dawna się znają? Otto nagrał wiadomości dla swojej ekipy.
Och, Martinie, gdy uświadomiłem sobie, że to ty stałeś za ostatnimi atakami na Osborna, byłem jednocześnie zdumiony i smutny. Jednak w miarę rozwoju sytuacji znalazłem inspirację. Odważnie zabrałeś się za coś, o czym marzyłem od zawsze, Martinie, i zrobiłeś to bez wahania. Wejście na wytyczoną przez ciebie ścieżkę sprawiedliwości to dla mnie wielki zaszczyt.
Otto jest zaślepiony gniewem. Interfejs neuronowy jeszcze go wzmaga, ale wywołuje go nienawiść. Zniszczy całe miasto, byle zaszkodzić Normanowi.
Norman. Gdzie nie spojrzę, widzę jego twarz. Uśmiecha się do kamer, zbiera pochwały i przyciska mnie kolanem do ściany. Dlaczego inni nie widzą, jaki jest samolubny, jaki lekkomyślny, jaki zły? Gdyby tylko mogli ujrzeć Normana, którego poznałem, który kryje się pod maską. Oscorp ukradkiem zajął miasto. Elektryczność, transport i bezpieczeństwo publiczne. Norman stworzył firmę niezbędną, ale jakże kruchą. Wystarczyłaby jedna katastrofa, podważenie kilku drobnych elementów, by wszystko się posypało. Ludzie w końcu zobaczyliby, kim naprawdę jest, pijawką żerującą właśnie na nich. Tak, wystarczyłoby kilka drobnych kroków, by go zrujnować. Ilu ludzi bym potrzebował? Hmm, pomyślmy. Po pierwsze, jakaś katastrofa. Huragan, trzęsienie ziemi albo plaga. Potem atak na sieć Oscorp i sytuacja kryzysowa. Miasto pogrąża się w chaosie. Ludzie dostrzegają prawdę o Normanie. Tak, tylko paru ludzi. Nie więcej niż sześciu. Sinister Six.
Martina aresztowano. Norman wydaje się zadowolony. Sądzi, że nic mu nie grozi. Nie ma pojęcia, że właśnie zgromadził wszystkie potrzebne mi elementy w jednym miejscu. To moje ostatnie nagranie. Peter, jeśli tego słuchasz, wiedz, że zrobiłem to, co uważałem za słuszne. Być może było to radykalne, ale jeśli chodzi o Normana, półśrodki nigdy się nie sprawdzają. Wiele ryzykuję, ale najbardziej będzie mnie bolała utrata twojej przyjaźni. Mam nadzieję, że jeśli jeszcze się spotkamy, nie będziemy po przeciwnych stronach barykady.
Otto próbuje odkryć słabe punkty technologii Sable. Poczciwy Rhino, mój drugi ulubiony Rosjanin. Otto opracował środek zdolny uwolnić Rhino z jego zbroi. Pewnej agencji rządowej nie udało się to od wielu lat, a jemu wystarczyło kilka dni.
Aleksieju, z zainteresowaniem śledzę twoją karierę. Świat widzi w tobie pozbawionego rozumu głupca. Ja dostrzegam wojownika o sercu poety. Wiem, jak pragniesz uwolnić się od zbroi, w której zostałeś uwięziony. Pomóż mi osiągnąć mój cel, a ofiaruję ci wolność.
Mac Gargan, czyli Skorpion, <laughs> czyli pomyleniec numer jeden. Skorpion pomaga Otto w zamian za czyste konto. Wymazaną kartotekę, długi z hazardu.
Niechętnie przyznaję, że usunięcie pana długów było trudniejsze niż zakładałem, panie Gargan. Zadłużył się pan u pewnych wymagających indywiduów, ale gdy tylko zakończy pan pracę przy zbiorniku, pana zobowiązania finansowe znikną. Otto Octavius jest wszakże bardzo przekonujący.
Staruszek Vulture. Z nim najwięcej miałem do czynienia. Vulture dostał raka kręgosłupa od swoich skrzydeł, ale Otto opracowuje dla niego nowatorską terapię.
Jakież to ironiczne, Adrianie, że twe cudowne skrzydła sprowadziły na twe ciało taką potworność. Na szczęście pracujesz teraz dla mnie. A gdy już skończymy, wdrożę swoje autorskie leczenie i uleczę cię. Jeszcze nie pora, byś opuścił ten ziemski padł, przyjacielu.
Elektro. Z tego to dopiero narwaniec. Elektro marzy o tym, żeby stać się czystą energią. Doktor podrasował mu sprzęt, żeby choć po części spełnić jego życzenie.
Max, gdy zdradziłeś mi swoje marzenie, pomyślałem, że oszalałeś. Czysta energia? <laughs> Ale gdy zacząłem zgłębiać ten problem, odkryłem, że możemy połączyć nasze pragnienia. Obiecuję, że gdy skończymy, staniesz się czystą energią lub czymś tak do niej zbliżonym, że nie zauważysz różnicy.
A to co? Żarówka U V. Hm, nie działa. Otto musiał korzystać z tej mapy, ale jest pusta. Chyba że coś tu przegapiłem. Muszę jakoś włączyć tę lampę. No i już. Ukryte oznaczenia. Otto kazał tym łotrom atakować nieruchomości Oscorp w całym mieście. Zamierza zniszczyć Imperium Normana kawałek po kawałku. Lee chce zdobyć surowicę przeciw oddechowi diabła za pomocą czegoś o nazwie Ikar. Wygląda na to, że ostatnia część planu to bezpośredni atak na Oscorp i pewnie na Normana. Skorpion ma za zadanie zatruć zbiornik miejski. Kolejny obszar należący do Oscorp. Rhino atakuje budynki Oscorp na wybrzeżu. Tylko gdzie uderzy najpierw i czemu? Elektro wziął na cel elektrownię Oscorp. Nawet logicznie. Co Vulture robi na Times Square? Muszę być ostrożny. Ikar. Jest!
Witaj, Spidermanie. Chyba jeszcze się nie zapoznaliśmy. Jestem o...
Otto Octavius. Nie ma żadnego Ikara, co?
Nie. Martin nie potrzebuje pomocy w zdobyciu surowicy. Ikar był przynętą, która miała cię zwabić.
Zwabić mnie?
Podrzucić cię? Praca dla Octaviusa to przyjemna odmiana! Każdy jego plan B ma plan B!
M J, cześć!
Pete, nic ci nie jest. Co ty robisz?
Lawiruję! Słuchaj, Lee próbuje zdobyć surowicę. Musimy znaleźć laboratorium Oscorp, zanim on to zrobi.
Pracuję nad tym. Przeglądam wszystkie pozwolenia na budowę. Jeśli został jakiś ślad, znajdę go.
To super! Dobra, e, muszę lecieć, M J!
Jeszcze żyje?
Zmiękczyłem go! Pora na plan B!
Praca zespołowa to jest to! Pozwala osiągnąć pozornie niemożliwe cele, takie jak śmierć Spidermana. Aż serce rośnie, Elektro! Więzienie sprawiło, że w końcu dojrzałeś, co? Pudło, pudło, nie trafiłeś! Dobra, nie będę się pastwił. Totalne pudło, Max! Jak zwykle. Trafiony. Teraz mogę się zbliżyć. Mogę go porazić, jeśli zarzucę sieć na transformator.
Lee, ruszaj!
Ej, Adrian, to ja, Spider-Man!
Co to za bełkot?
Nikt nie łapie moich żartów.
Dziś zakończymy tę waśń, insekcie!
Waśń? <laughs> A myślałem, że osiągnęliśmy kompromis. Chyba źle oceniłem nasze relacje. Jest spętany, to dobry moment.
Spider-Man! Muszę cię zniszczyć!
Robi się! Załapałeś mój żart! Z radości prawie odechciało mi się walczyć. <laughs> Prawie. Powiem szczerze, wolałem, kiedy działaliście w pojedynkę.
Niesamowite, ile można zdziałać poprzez współpracę, nie?
Wigor młodości i mądrość doświadczenia. Zacna para!
Jak olej i woda, jasne.
Nie ma najmniejszych szans!
Teraz albo nigdy.
O tak! Mamy to!
Wiecie, nie chcę brzmieć jak pesymista, ale wydaje mi się, że błędnie oceniacie sytuację.
Jeden z głowy, jeden został.
Adrian, jak długo tak ze sobą tańczymy? Który to już raz? Dwudziesty?
Zbyt długo! Dzisiaj zatańczysz po raz ostatni!
Co się dzieje?
Elektro został uziemiony.
Spider-Man, jak mniemam. Gdyby naprawdę zależało ci na tym mieście, pomógłbyś mi ujawnić zbrodniczą naturę Osborna.
Zabijając niewinnych ludzi?
Przywróciłbym energię.
Jesteś chory. Potrzebna ci pomoc.
Mam jej aż nadto i nie zatrzymamy się, dopóki Norman nie dostanie za swoje.
Nie znoszę, kiedy działają w parach. Muszę tylko chwilę odsapnąć. Która godzina? O rany.